Gdzie dobrze zjesz w Nowym Jorku i ile to wszystko kosztuje? Zaczynamy od sieciówki serwującej quesadille i tacosy, czyli Los Tacos. Fajne miejsce, jeśli chcecie przekąsić coś dobrego i niedużego. Mój faworyt to carne asada z grillowaną wołowiną. Koszt niecałe 6 dolarów. Natomiast musicie wiedzieć, że w Stanach do każdego rachunku dolicza się podatek, który w Nowym Jorku wynosi niecałe 9% i obowiązkowy napiwek pomiędzy 15 a 25%. Ostateczna kwota na rachunku jest zazwyczaj o 1/3 wyższa. Kolejne miejsce godne polecenia to Dixon's Farmstand Meats w Chelsea Market. Jakościowe mięso i hot dog 100 razy lepszy niż ten z klasycznej nowojorskiej budki przy ulicy. Koszt bez dodatków 10,5 dolara. Trzecie miejsce to Village Square Pizza, gdzie spróbowałem amerykańskiej prostokątnej pizzy na grubszym cieście z salami, warzywami, kurczakiem czy mozzarellą i ricottą, a fajnym dodatkiem do wszystkiego był miód z chili. Kawałek dostaniecie w cenie pomiędzy 4 a 8 dolarów. Gramercy Tavern, restauracja z gwiazdką Michelin, w której must eat to burger. Wspaniała wołowina z chipsami ziemniaczanymi, sosem aioli i ogórkami. Do tego super klimat i obsługa. Koszt takiego dania 35 dolarów. A ostatnia polecajka to Calle Dao. Kubańsko-chińska kuchnia, w której można zjeść tanio i dobrze ostrygi. A wśród dań głównych zachwyca makaron z pieczoną przez 8 godzin wołowiną w glazurze sojowej po syczuańsku z warzywami, czy ryż po kubańsku z krewetkami i szarpaną wieprzowiną. Za te dania zapłacicie między 30 a 34 dolary. Do odwiedzenia wspomnianych lokali zainspirował mnie Maciej Je i przyznam, że absolutnie było warto. A wy gdzie lubicie zjeść w Nowym Jorku?